Oczywiście wszyscy Państwo mogą brawami nagradzać. To są wyjątkowe stroje. Można robić jedną ręką możecie klaskać, drugą ręką możecie robić zdjęcia. Oczywiście trzy najlepsze przebrania dorosłe i trzy najlepsze przebrania dziecięce dostaną wyjątkowe nagrody. Na końcu każdego szanującego się pochodu jest oczywiście pokaz umiejętności konnych. Jest godzina czternasta siedem, a więc za dokładnie osiem minut, za osiem minut zapraszamy Panią z tym aparatem pod scenę, bo tam będzie czemu robić zdjęcia. Bo tam bowiem będzie przedstawienie zespołu szkół ogólnokształcących w Kłaju, klasa druga B. Gdzie jest klasa druga B? Ręka w górę. Kto jest z klasy drugiej B? Już tam są? Ale szybcy. Wszyscy uśmiechnięci. Rodzice, rodzice są pod sceną.